Witam. Dzisiaj dzięki uprzejmości kolegi będzie okazja przejechać się Toyotą Corollą w kombiku, ale to już tą nową Corolką i nie hybrydą. Benzynka jeden dwa turbo. Zobaczymy, jak to się sprawuje w jeździe miejskiej. Zapraszam. Jest to Toyota Corolla w wersji kombi. Nie jest to hybryda. jeden dwa silnik z turbiną. Zobaczymy, jak będzie się to poruszało w mieście. Skrzynia manualna, nie automat, więc zobaczymy, jak będzie się tym jeździło. Dawno nie jeździłem na normalnej skrzyni, mam nadzieję, że wrażenia wrócą z powrotem. A do tego będzie okazja przejechać tą samą trasą, co był robiony pomiar moją hybrydą w trybie Eco i w trybie Power. Więc będzie można przetestować na tej samej trasie, w takich samych warunkach miejskich. Przejedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Więc startujemy. Odpalamy. Proszę, jest Corolka, żeby nie było. Jakaś informacja o wymianie oleju. Zanim to się wszystko uruchomi. I co my tu mamy? Zrobimy sobie spalanie, żebyśmy tutaj widzieli. Zresetujemy. Reset. Ok. Jest zresetowane, żeby nie było. Jest zresetowane. I pojedziemy tą samą trasą. Tutaj co mamy? Historię. Informacje o trasie. Ok, to jest standardowe. Standardowe, u mnie też to widać. Więc jedziemy. Jedziemy tutaj z parkingu. Ściszymy radio. Silnik słychać. Nie jest jakiś specjalnie głośny. Myślałem, że będzie głośniejszy. Nie jest tak źle. Aczkolwiek jazda bez automatycznej skrzyni biegów do najprzyjemniejszych nie należy. Jeżeli ktoś się nauczył jeździć na automacie, no to niestety, niestety. No i to nam się przełącza tutaj. Noc, dzień.
Po ruszeniu oczywiście wygląda to jak wygląda. Jedziemy na razie na parkingu. W hybrydzie byśmy jechali tutaj już na prądzie. Byśmy jechali w ciszy. No ale to niestety. No mamy benzynkę. Zobaczymy jak to wygląda. Jak to, jak na takiej trasie sobie poradzi. Nie wiem, czy będzie słyszalny ten dźwięk. Jedziemy tą samą trasą. Będę starał się jechać w podobny sposób, czyli też rozpędzając, odpuszczając gaz. Oczywiście tutaj nam energii nie przybędzie, ale liczę, że spadnie spalanie. Nie ma aplikacji do porównania, no bo tutaj aplikacja to nic nam po prostu nie da kompletnie, żeby podejrzeć, co się dzieje na, no, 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 na układzie całym, bo to jest po prostu układ jest jaki jest, jest po prostu benzyna, włączamy, odpalamy go, wciskamy gaz i jedziemy. Sześciostopniowa skrzynia biegów, manualna, tylko tyle dodam. Auto jak widać jest w miarę nowe, przebieg czterdzieści trzy tysiące widać, nie jest jakoś też tak dużo. Porównywalnie jak u mnie, jeżeli chodzi o, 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 o wiek. I zobaczymy, jak to będzie się tutaj prezentowało. Wyciszenie, powiem, jest przyzwoite. Materiały wszystkie takie jak, jak w poprzedniej Toyocie. Za wiele tu się nie zmieniło, wystrój się zmienił. Jeżeli tutaj chodzi o, mogę coś na ten temat powiedzieć, no to widać po prostu trochę inaczej. Zrobili taki wysuwany tablet z guzikami. Mi to akurat średnio, średnio przypada do gustu, wolę ten ekran dotykowy, który mam u siebie. Dojeżdżamy do świateł. Mamy tutaj system włączony, widzę asystenta pasa ruchu. Sobie wyłączymy, żeby nam te komunikaty nie wchodziły tutaj. Stoimy na światłach. No i co? Silnik działa. Silnik chodzi. Zobaczmy sobie, co tutaj można zobaczyć na tym. No tutaj za wiele nie zobaczymy, bo to to, co jest w Toyocie zawsze. Najnowszy wynik.
Podjedziemy kawałek do świateł. Kolejne. I czekamy, stoimy. Temperatura, jeżeli kogoś interesuje, też ustawiono na dwadzieścia jeden. Mamy klimatyzacja. Wyłączymy klimatyzację, żeby nie było. No i będziemy tak jechać tą samą trasą. Ruch, jak widać, typowo miejski. Tak jak już wspominałem, troszkę te nowe Toyoty się różnią już, nawet w porównaniu z, do poprzedniej generacji, nawet z silnikami spalinowymi, niehybrydowymi, są bardziej wyciszone. Po prostu są bardziej wyciszone, przez to też jest trochę ciszej. Mimo że to nie jest hybryda, ale jest, muszę przyznać, że jest cisza. Aczkolwiek no silnik słychać, że działa. Słychać, że działa, spalanie, spalanie wzrasta, no bo na postoju silnik, silnik pracuje. No obrotomierzu, tak jak widać, no nie, nie ma systemu start-stop, żeby można było tutaj wyłączyć go. Więc niestety, no nasze paliwko zatankowane idzie z dymem. Poruszamy się w korku, teraz aktualnie stoimy, czekamy do świateł. Spalanie mamy na poziomie dziewięć osiem. Niestety będziemy polegać tutaj na wskazaniu po prostu komputera pokładowego, żeby to było adekwatne do tego, co, co mieliśmy po prostu też na wyświetlaczu w Aurisie. No i niestety jadąc tutaj w korku, stojąc, naprawdę stojąc, nie jadąc, zużywamy pokaźnej ilości paliwa, bo już mamy dziesięć litrów. To tylko rośnie, nie chce spaść. Przejechane mamy parę, tutaj nie zobaczymy akurat, bo nie ma tego drugiego wyświetlacza, ale na koniec będzie ile, ile zrobimy kilometrów.
Więc będzie to porównywalne, bo jadę w to samo miejsce. Jadę tylko w drugą stronę, ale jadę w to samo miejsce, więc kilometrów będzie tyle samo. Tam było coś koło siedem, cztery, siedem i pół kilometra. Też przejeżdżamy te same skrzyżowania, te same światła. Trasa jest o takim samym praktycznie nachyleniu, bo we Wrocławiu nie ma jakichś specjalnie górek, różnic wysokości, więc będzie to bardzo porównywalne. Temperaturę mamy tam dziewięć stopni. Myślę, że to nie ma jakiegoś większego wpływu. To tak naprawdę porównamy dwa napędy, hybrydowy i spalinowy. No niestety mamy do dyspozycji silnik tutaj jeden, jeden, ten dwa z turbo, ale w benzynie. No ale zobaczymy. Mała pojemność, powinien mniej spalić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cały czas jedziemy tą samą trasą. Jakaś mała kraksa chyba się tutaj wydarzyła. Ale to nie zmienia nam tutaj. Średnia prędkość jedenaście kilometrów na godzinę. To jest to, o czym już kiedyś tam wspominałem, że średnia prędkość w jeździe po mieście nie jest jakaś zawsze oszałamiająca, zwłaszcza że się jeździ w korkach, więc szału nie ma z tą prędkością. Dlatego hybryda zawsze sprawdzi się lepiej w mieście niż na trasie. Zobaczymy, jak to jest w przypadku normalnej benzynki. Auto ogólnie przyjemne, wygodne. Może się komuś podobać, może się nie podobać. To już kwestia gustu, oceny. A my tymczasem mamy mniej więcej jakoś tak jedną trzecią trasy. Przejeżdżamy sobie z kolejne skrzyżowanie. Spalanie no wyszło nam na razie jedenaście. Nie chcę jakoś specjalnie spadać. Jedziemy sobie dalej.
Nie czuć specjalnie, kiedy się załącza turbina. Jest to jakoś tak fajnie zestrojone. Nie ma tej dziury. Muszę przyznać, że jest dobrze wyciszone auto. Jak na, jak na spalinowe jest dobrze wyciszone. Nie słyszę za bardzo silnika. Po drganiach na kierownicy wyczuwam, że, że jest, że pracuje. Trochę dalej przejechaliśmy, udało się zejść poniżej dziesięciu. Wskazu-, wskazuje nam tutaj wyświetlacz dziewięć osiem. Średnia prędkość podskoczyła do czternastu. No i tak to wygląda. Przejeżdżamy tą samą trasą, tylko w drugą stronę, żeby zrobić tyle samo kilometrów, w ten sam sposób przejechać. Skrzynia manualna, nieautomatyczna. Trzeba niestety przerzucać te biegi. Kto jeździ w automacie, wie, o czym mówię, docenia to. Noga lewa odpoczywa w tym czasie sobie spokojnie. Tylko zwalniamy, przyspieszamy, hamulec, gaz, hamulec, gaz. A tutaj niestety, tu trzeba już operować jak orkiestra. Lewa, prawa, tutaj ręka, tutaj noga. Także dzieje się. Po prostu się dzieje.
Dla użytkowników normalnego samochodu to normalna jazda tak naprawdę. Dla mnie powrót do korzeni. Powrót do przeszłości tak naprawdę, do historii, do tego, co było kiedyś. Jazdy samochodem niewyposażonym w żaden silnik elektryczny, oprócz silników od wycieraczek, zamków i takich tam innych rzeczy. Każde zwolnienie tutaj to praktycznie użycie hamulca. Oczywiście mocniejsze zwolnienie, bo dojazd do świateł to jest tylko tak naprawdę, no tutaj nie spowolni nam silnik, bo w hybrydzie jest tak, że on jednak lekko, lekko przyhamowuje. Już jakiś czas jeździmy. dziewięć jeden. Spalanie. Tak to właśnie wygląda. Zaraz będziemy na miejscu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Przyspieszenie. Jak na miasto w sam raz, na trasie troszkę, troszkę mało to, to dynamiczne jest. Może z racji tego, że to jest ten silnik mniejszy. Auto też jest większe, bo jest w wersji T S, czyli kombi. Ale jeżeli ktoś się łudzi, że ma kupując mniejszą pojemność, jeżdżąc po mieście zrobi mniejsze spalanie, no na pewno będzie mniejsze od, od, od silnika dwa zero na przykład, czy tam jeden osiem, ale no nie będzie to dużo mniejsze.
To naprawdę nie będzie dużo mniejsze. Jedyne co to można na jakichś tam O C i tym podobnych rzeczach skorzystać, ale nic poza tym, bo na eksploatacji głównym kosztem to jest tak naprawdę eksploatacja przy samochodzie. Resztę kosztów są porównywalne. Dojeżdżamy na miejsce. Jakoś musimy się tutaj teraz łączyć, żebyśmy zjechali na ten sam parking, żeby sobie spokojnie tutaj szczytać wszystko, ocenić. Jesteśmy na miejscu. Znajdziemy sobie jakieś miejsce do parkowania. Może nawet w tą samą stronę. No i dojechaliśmy na miejsce. I jak to wygląda? osiem siedem. Przejechaliśmy. Średnia prędkość siedemnaście, czyli to jest to, co mówiłem, szybciej rowerem można nawet jechać. dwadzieścia siedem minut pojechaliśmy. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Z historii to nic za bardzo nie wyczytamy, ale zobaczymy, żeby nie było, że przejechaliśmy jakąś inną drogą, inne odległości. Godzinę, wszystko mamy. Jak wyłączymy samochód, to będzie zaraz nam pokaże, proszę. dziewięć litrów, siedem osiem kilometra, no gdzieś tam dwieście metrów, trzysta więcej. dziewięć litrów na takim dystansie. Tak to właśnie wygląda. Co wy na to, jak to u was wygląda? Porównajcie sobie teraz to z wynikiem w hybrydzie, która ma większą pojemność. Jak to wygląda cenowo przy aucie z rynku wtórnego, przy aucie z rynku pierwotnego, prosto od dealera. I co się opłaca? Co się opłaca? Można kupić tą samą Toyotę w dwóch różnych wersjach. Różnicę widać na spalaniu kolosalną, moim zdaniem. Jest to pięćdziesiąt procent. Trochę jeszcze pojeździłem tą Toyotą Corollą po mieście i powiem wam, jak to wygląda. Udało mi się tam zejść do osiem i trzy, jeżdżąc jeszcze tak po mieście, trochę się kręcąc. To jest oczywiście średnie, już nie kasowane, czyli z tamtym pomiarem, z tamtą jazdą. Więc, więc, więc tak to wygląda w przypadku auta z normalnym silnikiem, z normalnym napędem przy jeździe miejskiej.
Jeżeli chodzi właśnie o porównanie wersji katalogowej z silnikiem hybrydowym i silnikiem konwencjonalnym, to w Toyocie wygląda to właśnie w ten sposób. Mamy oś dziewięćdziesiąt siedem tysięcy wersja hybrydowa, dziewięćdziesiąt siedem dziewięćset dokładnie, jeden osiem, a wersja turbo jeden dwa osiemdziesiąt dwa czterysta. Tak to wygląda w Toyocie, więc teraz sobie policzcie. Tak naprawdę jaka to jest mała różnica. Poka-, niby jest cztery i pół litra w jednej, a patrzcie, ile jest w Toyocie z silnikiem normalnym. sześć cztery. Różnica tylko niby dwóch litrów na wskazaniach tego, co mówi producent. Ale tak naprawdę z tego, co widzieliście, jest jak jest. Zejście do tych czterech i pół wartości średniej nominalnej. Jaka to jest wartość średnia nominalna? Po przejechaniu nie wiadomo ilu kilometrów. To właśnie wygląda, więc różnica cenowa naprawdę jest niewielka. Wróci się to na, choćby na samym paliwie, dosłownie po przejechaniu dwóch, trzech lat. Zależy kto oczywiście jak jeździ, ale zwróci się to bardzo szybko. Więc jeżeli ktoś się zastanawia i kalkuluje sobie, to radzę wziąć to też pod uwagę. Ale w Wrocławiu jest na przykład tak, że hybrydy mają zniżki na parkowanie w mieście. Wyrabia się specjalną kartę, tylko że jak kupicie akurat hybrydę, z tego co widzę tutaj, yy, nową Corolkę, no to nie dostaniecie takiej karty, bo ta karta jest dopiero wydawana, kiedy to zużycie C O dwa musi być poniżej stu, a tu ma sto trzy, czyli już się nie łapiecie. Więc kupujecie używaną Auriskę, używanego Priusa i łapiecie się bez problemu na kartę y, tańszego parkowania w całym mieście. Polecam, korzystam, jak ktoś dużo potrzebuje, dużo parkuje w mieście. Jest to naprawdę opłacalne. Tu złotówka, tam złotówka, ale tak naprawdę jak ktoś płaci jakieś abonamenty, to ma, też ma duże zniżki, więc naprawdę warto to sobie wziąć pod uwagę przy zakupie auta, czy wziąć hybrydowy, czy wziąć normalny, zwykły spalinowy. Wygoda, skrzynia manualna w normalnym kontra skrzynia automatyczna, to jeździł trochę automatem, wie o czym mówię. Naprawdę polecam. Polecam zastanowić się przed zakupem, przed wyborem, jeżeli ktoś się waha, wziąć sobie kalkulator, wziąć sobie arkusz kalkulacyjny, przekalkulować i zobaczyć, jak to, jak to wygląda w mieście. Zejść poniżej pięciu litrów normalnym samochodem będzie naprawdę ciężko. To tyle ode mnie. Chcecie następne filmy i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco, możecie ten dzwoneczek sobie tam wcisnąć. Zapraszam do kolejnych filmów i do ogląd-, i do obejrzenia innych materiałów z porównań, jak to wygląda w hybrydzie. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, hej!